No bo środowisko sportowe nie rozumie idei przestrzeni roboczej. Dla nich przestrzeń robocza to przede wszystkim łamanie kątów bezpieczeństwa. Przypominam, że sport i walka to są dwa różne światy. W walce przestrzeń robocza to tak naprawdę jedyne sensowne miejsce, gdzie ja mogę bezpiecznie operować bronią palną. Gdybym chciał Wam pokazać, czym jest przestrzeń robocza, no to wygląda ona mniej więcej tak. Jest to wysokość pomiędzy klatką piersiową a głową i podyktowana jest przede wszystkim widzeniem tunelowym. Wprowadzam broń tam, gdzie ją widzę. To tutaj broń ładuję, tutaj zmieniam magazynki i tutaj usuwam zacięcie. Jeżeli ktoś w moim zespole strzeleckim, bojowym, wymienia magazynek i wprowadza sobie pistolet w przestrzeń roboczą, to ja z automatu wiem, że coś się u niego dzieje. Dodatkowo wyobraźcie sobie dwóch żołnierzy. Żołnierzy, którzy wchodzą do walki. Mam gościa za plecami, ja sobie prowadzę ogień z pistoletu, a następnie po komendzie awaria rotuję się na jego plecy. Kiedy ja jestem na jego plecach, to mam pistolet w bezpiecznym miejscu. Tutaj mogę sobie wziąć magazynek, tutaj mogę sobie broń przeładować i czekać na swoją własną kolej. Kiedy mój partner ucieka mi na plecy, ja wchodzę do walki. Więc przestrzeń robocza to jest tak naprawdę jedyne sensowne miejsce, gdzie możemy bezpiecznie operować bronią.